Cześć, siemanko, z tej strony Karol, witam Was w kolejnym odcinku na serii Od Zera. Oczywiście znajdujemy się na Dzikiej Dolinie od Jankusa, jakby ktoś nie wiedział, F S dwadzieścia dwa. No i działamy sobie, na naszym gospodarstwie dalej stoi case Puma sto siedemdziesiąt pięć C V X razem z Alpego Super Cracker. Pewnie będziemy dzisiaj kontynuować pracę tym zestawem, ale pierwej no to pakuję się do małego case'a i jadę z ponad trzydziestoma tonami jajek, także transport dość gruby i trzeba będzie jechać ostrożnie, bo muszę Wam powiedzieć, że pcha, pcha ten zestaw i to tak no niemiłosiernie pcha. Także będziemy tutaj sobie pomału zjeżdżać, no i mam nadzieję, że jakoś tam cało, e, dojedziemy z tymi jajkami. No ogólnie zarobek z tych jajek, e, z tych ponad trzydziestu ton, no to powinno być grubo ponad dwadzieścia, sto dwadzieścia tysięcy, tak powinno być. A jak będzie, no to się jeszcze tutaj, e, okaże. Także teraz pomału będziemy sobie z tej górki zjeżdżali, bo muszę Wam powiedzieć, że ten zestaw naprawdę, ale to naprawdę będzie tutaj pchał. E, mogłem wziąć sobie tego dużego case'a sprawdzić, e, no aczkolwiek jakby nie czułem też takiej potrzeby, żeby go odpinać. Uznałem, że mojego małego case'a dalej muszę, że tak powiem, docierać. Dopiero dziesięć i siedem dziesiątych godziny, także no trzeba go po prostu, e, posprawdzać, zobaczyć, jak on sobie radzi e, z, w transporcie z tymi nowymi przyczepami, no i że tak powiem tyle, no. E, pomału, ostrożnie i myślę, że sobie dojedziemy. E, patrząc na to, co się dzieje na moim koncie, moje saldo prawie trzydzieści tysięcy, no myślę, że tak koło stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu tysięcy, e, być dzisiaj powinno na tym koncie, no ale też, e, będziemy dodatkowo sprzedawać rzepak. E, dodatkowo też dzisiaj wpada nasz nowy nabytek, w sumie to wjeżdża nasz nowy nabytek, jakim jest no już przeze mnie upragniona i wymarzona ładowarka, e, teleskopowa Manitou, którą zamierzam kupić zaraz po sprzedaży tych jajek. E, będziemy też dzisiaj tą właśnie ładowarką ładować rzepak i go pojedziemy sprzedać, także też troszkę, mm, pracy przed nami jest, ale myślę, że jakoś to tam ogarniemy. Mm, ogólnie rzepak jest do sprzedaży przez pociąg, więc ja po prostu na odcinku pojadę go tylko wysypię, e, na składnicy u chłopaków, a że tak powiem, e, sam transport i to już wykonam poza odcinkiem, bo też nie ma aż tyle czasu, żeby się w to wszystko aż tak, e, mocno, e, bawić, tak bynajmniej uważam. O, tutaj właśnie już zaczniemy hamować lepiej, żeby zaraz mi te przyczepy nie wyprzedziły, bo muszę Wam powiedzieć, że zestaw naprawdę pcha. E, nagrywam ten odcinek po raz drugi, bo na początku pierwszej próby nagrania, że tak powiem, tak mnie pięknie zepchało, że no uznałem, że po prostu trzeba ten odcinek nagrać jeszcze raz, bo no złożyło mi cały zestaw, palety wyleciały, także wolę teraz jechać pomału i ostrożnie, no i bezpiecznie, że tak powiem, z tym wszystkim dojechać.
No, sto sześćdziesiąt tysięcy gdyby było na moim koncie, no bo no myślę, że jest to dość realne. Z takiej racji, że już Wam zaraz pokażę, po ile chodzą te jajka. O, proszę bardzo, jajka są w tej chwili po cztery, prawie trzysta. No i rzepak jest po no dwa sto, także myślę, że to będzie dość fajnie. Oj, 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 tego nie przewidziałem, że tu jest taka góra. Obyśmy jakkolwiek podjechali pod nią. Póki co nie jest źle, także myślę, że sobie poradzimy. Mógłbym się tylko bardziej rozpędzić, ale o tym oczywiście ja nie pomyślałem. Ale zobaczcie, że case'ik poczciwy, sto dwadzieścia koni idzie z tym zestawem, także już dużo nie brakuje, także mam nadzieję, że dojedziemy. Byle tylko się nie zatrzymywać. No, ciężki transport jajek. Zobaczymy tylko, jaki z tego będzie wszystkiego zarobek. No na szybko mogę sobie policzyć cztery, trzy razy trzy, no to tam wychodzi około niby stu trzydziestu tysięcy plus dopłata, plus tamte osiemset kilo, kolejne dwa i pół tysiąca daje, także no ponad sto trzydzieści tysięcy, tak na szybko też licząc, mogę Wam powiedzieć już teraz, że to będzie, czyli być może te sto sześćdziesiąt tysięcy na koncie przekroczę, ale o, o tym zaraz się dowiemy. A jeżeli chodzi o ładowarkę, no to będzie to ta mała ładowarka Manitou, e, taka sama jaką mieliśmy na testach. E, tutaj nic nie będę zmieniał, bo, bo nie ma takiej potrzeby. Maszyna niedroga, nieduża, ale wystarczająca. I to jest najważniejsze. Nie mamy tutaj z tą ładowarką jakichś tam większych planów, większych prac. Ta maszyna ma tylko ładować wapno, obornik, nawozy, przerzucać zboże i to jest jej cała robota. Także do tego tą ładowarkę potrzebuję i myślę, że na tyle, co ją potrzebuję, to ta mała manitka mi tutaj wystarczy. Mogłem sobie te boczne wrota tam otworzyć, ale na spokojnie, zaraz to chyba otworzę, bo jakoś trzeba tutaj sobie poradzić z wywiezieniem tego. No i jajeczka się już sprzedają. Och, kurde, pieniążki lecą, także jest pięknie. To sobie te wrota otworzymy. Czekajcie, tu jest tylko plandeka do założenia, nic więcej. No, siedemdziesiąt dwa tysiące wpadły i tam niespełna siedemdziesiąt dwa tysiące jeszcze wpadną. Tam raczej około sześćdziesiąt tysięcy wpadnie z tej drugiej przyczepy. Zobaczymy. O panie, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, to mi się podoba. Wszystkie jajeczka sprzedane, praktycznie dodatkowo zarobiliśmy jakieś siedem z groszem i sześć. trzynaście tysięcy złotych wpadło mi dodatkowo, także nic tylko się cieszyć. I jeszcze jak tylko stąd wyjadę, to będę z siebie zadowolony. Ale myślę, że tak sobie poradzimy i ładnie tym moim dużym zestawem nawiniemy.
Eee, dobra, wszystko mamy. sto tysięcy prawie, że zostaje na moim koncie, także mogę się cieszyć. Myślę, że zostanie, bo jeszcze sprzedamy ten rzepak, także te pieniążki na pewno tutaj zostaną. Jadę teraz szybko na gospodarkę, odczepiam chyba jedną przyczepę, mam bynajmniej taką nadzieję. Przyprowadzam ładowarkę, jedziemy sprzedać rzepak i chyba też w międzyczasie puszczę już pracownika, niech on sobie tym case'em coś tam robi. My też będziemy działali. Mam do wykarczowania troszkę tych drzewek, być może kupimy dzisiaj piłę i te drzewa, które wytnę, o ile w ogóle je wytnę, no to też przy okazji je sprzedamy dzisiaj. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie, jak to będziemy stali z tym czasem. Sprawdzę sobie tam potem zegarek, jak tylko i wyłącznie dojadę ładowarką. Żeby też, mówię, nie był to odcinek zbyt długi, nie chcę go wrzucać pół dnia, bo też mam, że tak powiem, czas trochę ograniczony, ale tak w miarę szybko i sprawnie chcę to wrzucić, także zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. No i mam nadzieję, że on tam się gdzieś w okolicach środy, wtorku. E, czekaj tam, wtorek, w okolicach piątku, że on się pojawi. E, także zobaczymy, bo jest niedziela, jeden odcinek jest nagrany na zaś, także myślę, że to będzie takie akurat. Ogólnie rzecz biorąc, pieniążki dość dobre. Jeżeli do wiosny jeszcze udałoby mi się, żeby parę groszy wpadło z tych jaj, no to muszę Wam powiedzieć, że będzie całkiem dobrze. W tej chwili mamy kredytu około stu tysięcy do spłaty. Mówię około, bo wiadomo, że to cały czas się spłaca. Mam taki też poniekąd zamysł, że jeżeli zostaje tych pieniążków, zostanie dość dużo, to być może przy okazji sprzedaży moich niektórych maszyn, takich jak pług już przez zimę, być może takich jak gruber, uda mi się jakoś przeżyć okres zimowy bez kredytu. Po prostu wszystkie moje oszczędności wpłacę na poczet spłaty kredytu. Będę sobie żył bez kredytu. Jedyne koszty no to utrzymanie ziemi i zwierząt, ale wiadomo, że też z tych zwierząt parę groszy mi wpadnie. No i mam nadzieję, że gdzieś tam przed żniwami jeszcze na moim gospodarstwie jakieś tam nowe nabytki zawitają. Tutaj mowa o trzech nowych nabytkach, sorry, czterech, bo jeszcze traktor, ale to <clears throat> jak to jeszcze wyjdzie, to się okaże w praniu. Na chwilę obecną są dość duże szanse, że właśnie pojawi się taki nowy zestaw uprawowo-siewny.
E, czyli nowy siewnik, nowy agregat, nowa talerzówka, no i właśnie ten case. Ogólnie gdyby teraz były pieniążki, no to tego właśnie case'a z tym gruberem, czy raczej z tym pługiem dłutowym bym sobie zatrzymał, ale na chwilę obecną takich pieniążków nie mam dużych, więc no niestety muszę się trochę wstrzymać, ale myślę, że już niebawem no, podobny zestaw się u mnie pojawi. E, dobra, jeszcze tylko plandeka i druga przyczepka i ogarnięte. Tylko sobie schowamy właśnie naszą walizkę. Nie pamiętam naprawdę, możecie mnie zabić, zastrzelić, nie pamiętam. A właśnie, jeszcze tutaj podczepić to wszystko. Nie pamiętam, że tak powiem, ile mam rzepaku, no ale to tak na oko sobie, że tak powiem, podjadę i e, będę sypał. Też jak tu, o kurde, mądrze stanąć, żeby tym case'em drugim wyjechać. Myślę, że po prostu o, coś takiego zrobimy. E, puszczę sobie case'a w pole, a ja sam, że tak powiem, będę tutaj sobie działał. E, tak, pozwolę sobie odłączyć, a może i uda się bez tego e, uprawiać. Zobaczymy, jak sobie tutaj pracownik poradzi, bo chciałbym zrobić samą uprawę bez, że tak powiem, o, koguta sobie załączymy, samą uprawę bez tego wału, więc no, zobaczymy. Jeżeli pracownik sobie będzie radził bez opuszczania tego wału, no to wał zostaje po prostu przy maszynie, a jeżeli nie, no to będzie trzeba go jeszcze na polu odczepić. To też zawsze case będzie miał trochę lżej. No, trochę tej uprawy jest do zrobienia, także tutaj aż cztery działki zostały. Myślę, że sobie spróbujemy od tej zobaczyć, jak to e, będzie szło. O, już widzę, że opuszcza niestety ten wał, także podjedziemy sobie maszynę, opuścimy. Dobrze też, że ten wał zdjąć to jest chwila, moment. Także na tej działeczce sobie opuścimy agregat. Odczepimy ten wał. No a mój pracownik niech sobie jeździ tutaj z samym, że tak powiem, pługiem dłutowym. Trzeba trochę tej pracy nadgonić, bo no nie ma czasu. Maszyna jest tylko do końca listopada, a jak widzicie, roboty też trochę przed nami tutaj jest. Dobra. Maszyny używane, nic ciekawego, ten combine case'a trochę mi się podoba, ale na razie brak na to pieniążków. Ładowarki teleskopowe, Manitou, taka jak jest, taka jaka jest, taką też kupujemy. Do manitki dobieramy sobie jeszcze Ona będzie tutaj, ta łyżka. Tutaj. Miała być ta łyżka, ale z racji tego, że jest za duża, weźmiemy sobie tą dwieście dziesiątkę i w kolorze też czarnym. Kup. Na razie dziewięćdziesiąt sześć tysięcy na moim koncie. Oby tylko ten pracownik tej lipy nie odwalał, to będzie dobrze, bo muszę wam powiedzieć, że coś czuję, że będzie lipka z nim, ale postarajmy się, dajmy mu szansę, niech on tutaj trochę popracuje, a my też sobie resztę, że tak powiem, rzeczy poogarniamy. No i czasowo jak to wygląda? No czasowo wygląda to tak, że no, tragedii nie ma, ale też dobrze nie jest. Raczej tutaj typowych prac z uprawami sobie nie zrobię, bo nie ma na to najzwyczajniej czasu. Także raczej tą wycinkę, karczowanie może sobie zrobimy na kolejnym odcinku, kto wie, zobaczymy. Myślę, że jeszcze jeden odcinek z listopada mógłby u nas być. Na razie to dzisiaj sam transport praktycznie, bo zanim dojadę też tą ładowarką na gospodarkę, zanim to wszystko tam poogarniam, to też chwilę to mi zajmie. Ogólnie liczę, że jest, będzie około dwudziestu tysięcy złotych zarobku z rzepaku. Tak mniej więcej mi się wydaje z moich obliczeń. To też będę około szesnaście tysięcy na plusie. Plus e, chciałbym sprzedać pewne maszyny na moim gospodarstwie, takie jak na przykład e, pług, który troszkę pieniążków kosztuje, bo pług będzie kosztował siódemkę ponad, prawie ósemkę pewnie, jak dobrze z kimś pogadam. Być może też na sprzedaż pójdzie talerzówka jeszcze w tym sezonie. To, siewnik na pewno sprzedamy, ale siewnik to dopiero gdzieś tam sprzedamy sobie w okolicach, no właśnie, nie wiosny, a trochę później. O, wały jeszcze sporo pieniążków dadzą, wały jeszcze zostaną, po siewie je zastosuję, jęczmienia jarego, a potem je też sprzedamy. Długo tutaj nie pobyły, ogólnie w uprawie uważam bezorkowej. Wały są mi trochę zbędne, choć z drugiej strony myślę, że można by było je postosować z racji właśnie na to, że żeby się przydały, tak? Zawsze to jest coś innego, jakaś inna robota, ale też na każdej serii używać tych wałów uważam, że to też jest tak trochę nie bardzo, więc no pewnie te wały akurat odpadną tutaj, bo pasują tylko i wyłącznie do małego case'a, do Ursusa już nie ma szans ich podpiąć, więc po prostu pewnie się ich pozbędę, a w zamian za to pewnie dołożymy sobie pieniążki i kupimy chociażby jakąś większą talerzówkę, może akurat już sześciometrową. Choć też w sumie talerzówka jest raczej maszyną którą bym raczej odpuścił na chwilę obecną. Na chwilę obecną kupiłbym ciągnik, siewnik i właśnie ten pług dłutowy. To są trzy maszyny, które są potrzebne. A no akurat jeżeli chodzi o, o talerzówkę, to bym się wstrzymał, bo i tak kredyt będzie dość duży. A no to akurat mi nie będzie sprzyjało w przyszłych, że tak powiem, tutaj jakichś tam nowych nabytkach i zakupach, także wolę się na razie wstrzymać, troszkę spłacić ten kredyt, a dopiero potem brać, że tak powiem, kolejne kredyty i kupować kolejne maszyny. Wszystkie pola, które są tutaj koło gospodarstwa, to tam są w sumie były raz, dwa, trzy, cztery pola, już teraz są tylko i wyłącznie dwa. To już się ogarnąłem, są uprawione, czy tam raczej zaorane tym pługiem dłutowym. No i czekają na wiosnę, na uprawę. Pewnie jeszcze tam pójdzie jakieś wapno wiosną, oprócz wapna, no wiadomo, uprawka i siew. Także tak to będzie wyglądało. Jak już jesteśmy na tym gospodarstwie, otworzymy sobie przyczepę, otworzymy też wrota, no i działamy z tą naszą ładowarką. Zobaczymy, ile tego tutaj w ogóle jest. Rzepaku dziesięć łyżek, jak będzie, to będzie dobrze. Ogólnie na jedną przyczepę wchodzi tych łyżek, e, tak jak pamiętam, osiem. osiem powinno wejść, myślę, osiem i pół nawet. E, bo przyczepy są, żeby wam nie skłamać, osiem i pół tony ładowności. Dość duże. Także mam nadzieję, że jakoś uda się to tutaj ogarnąć. Kolejna sprawa, która jeszcze jest dość ważna, no to ziarna, a raczej zboża. Zboża na paszę. Mamy jeszcze trochę pszenicy w silosie, około dziesięciu ton. Także tutaj mam nadzieję, że uda mi się, że tak powiem, wstrzymać w tym roku od zakupu zboża, ale to jeszcze się wszystko okaże. Prawdopodobnie jeszcze na wiosnę K O W R będzie rozdawał jeszcze jakieś tam działki w okolicy. Zobaczymy, jeżeli będą one do wzięcia, no to, to bym chciał je zakupić, ale to zobaczymy jeszcze, jak to tutaj wszystko wyjdzie w praniu, no bo jednak pieniążków nie ma, chyba że będą to dzierżawy, no to przyjmę wszystkie, ale to też kwestia, że tak powiem, tego, jak to tutaj będzie wyglądała sprawa z rozstrzygnięciem tego konkursu, ale no ja jestem zawsze dobrej myśli, że się uda i że będzie, że tak powiem, dobrze. Czyżby tego rzepaku było troszkę więcej niż dziesięć ton, bo muszę wam powiedzieć, teraz idzie chyba czwarta łyżka, a za dużo nie ubywa tutaj z tego naszego garażu, muszę wam powiedzieć. A wręcz przeciwnie, no wydaje mi się, żeby było tego ponad dziesięć ton.
Także tutaj akurat byłoby fajnie, gdyby troszkę tego było więcej, bo i tak na dwie przyczepy będę musiał pojechać z tym. Jedna przyczepa to będzie trochę za mało. Także zobaczymy. Jeszcze ze dwie łyżki tutaj wejdą na tą pierwszą, a reszta już będzie szła na drugą przyczepę. Tak bynajmniej mi się wydaje, a zobaczymy, jak to będzie. Ogólnie powiem Wam tak, zastanawiam się dość mocno, czy by na przykład kredytu sobie nie uruchomić trochę szybciej i już na wiosnę nie kupić siewnika tutaj. Także jeszcze tak może być, że będziemy siać nowym siewnikiem. O ile sobie nasz case'ik poradzi, ten mały, bo no nie ma co ukrywać, duży case będzie potrzebny do tego. Także zobaczymy. Kurde, tutaj jeszcze parę łyżek ładnych mam do wywiezienia. Tak patrzę na czas. Dobrze by było się w miarę w tym czasie wyrobić, także zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. Też jeszcze niepełną łyżkę wziąłem, ale już chyba teraz ta przyczepa powinna być pełna. Albo jeszcze jedna tutaj powinna wejść łyżka. Jest trochę tej zabawy, muszę Wam powiedzieć, z takim załadunkiem. Zwłaszcza, że miałem tutaj w ogóle posprzątać te wszystkie graty i no, usunąć to wszystko w Giantsie. Tutaj ma być po prostu pusty garaż, puste trzy boksy, takie typowo pod, pod zapasy nawozów, no i ewentualnie to, co się właśnie w silosach nie zmieści. Choć zobaczymy, raczej będę starał się robić taka, żeby tutaj wszystko w tych silosach się mieściło. Zobaczymy jeszcze, jak to tutaj wyjdzie. Kurde, muszę Wam powiedzieć, że jednak się mieści trochę do tych przyczep. Także jeszcze może być tak, że wszystko ogarniemy tutaj yy, przy pomocy, czy tam przy pomocy, że będzie poniżej dziesięciu ton. Także zobaczymy. Zaraz to się wszystko okaże. O, to już mamy osiem i pół, dziewięć ton, czyli już jest na pewno ponad dziesięć. Ale pytanie, ile to jest to ponad dziesięć ton? Kurde, nie mogę plandeki zdjąć z tej drugiej przyczepy. Trudno, już tak to będziemy musieli załatwić.
A jeszcze kurde deszcz może zaraz padać, także obyśmy się przed tym deszczem wyrobili i to do chłopaków zawieźli. No a potem gdzieś tam poza odcinkiem już postaram się ogarnąć to, by właśnie to wszystko fajnie wyjechało. Co tu się dzieje, że nie mogę wjechać? A, łyżka jest trochę ciut przynisko. O, ładnie. Jeszcze myślę, że tutaj dwie łyżki będą co najmniej z tego wszystkiego. Także jakieś dwanaście trzynaście ton będziemy wywozili. To jeszcze lepiej. To mnie akurat tutaj bardzo mocno cieszy. Ogólnie myślę, że na wiosnę pozbędę się dużej ilości sprzętów, i to dość nowych sprzętów, ale to też chodzi o to, żeby tutaj troszkę zmniejszyć te ilości tych maszyn, mieć minimum, ale takie minimum, które jest po prostu potrzebne, no nie ma co ukrywać. Dobra, jeszcze tylko to tutaj sobie wysypiemy i będzie fajnie. I jeszcze teraz będę musiał drugie drzwi otworzyć, żeby, o, sobie tutaj ładnie wjechać i tamto pozbierać. No i bardzo mnie ciekawi, ile tutaj ostatecznie tego rzepaku zebrałem, bo ja pamiętam tam mniej więcej, ile tego było, ale też poniekąd wypadło mi to z głowy. Tam kojarzyłem, że to były dwie autosanki, tylko że to czy to były pełne, czy niepełne, no to się zaraz okaże. Teraz już te autosanki akurat są powiększone, więc tutaj akurat na pewno tego materiału wejdzie więcej. Jeszcze myślę, że z pół tony wpadnie. O, ładnie, idealnie pół tony wpadło. Jeszcze tylko, żeby wyjechać bez szwanku, to będzie dobrze. No, siedemset kilo w sumie, a nie pół tony, ale to mniejsza o większa. No i tak też jak mówiłem, prawdopodobnież maszyny na sprzedaż po siewach sprzedajemy. No właśnie, po siewach sprzedajemy wały i prawdopodobnie też siewnik. Aczkolwiek jeszcze nie powiedziane, że nie zrobimy takiego myku, że właśnie zostanie... Czekajcie, tylko pozamykam. Przed siewami sprzedamy jeszcze właśnie gruber i, i chyba tylko gruber i być może siewnik. To jest jeszcze kwestią tego, co tutaj zrobimy. Jeżeli kupię siewnik, no to gruber i siewnik idą na sprzedaż, wały idą na sprzedaż po siewach, tak samo brony, bo jeszcze bronami muszę Wam powiedzieć, że tam no, będę chciał troszkę podziałać. Pięknie. Mamy prawie trzynaście ton, to będzie razy ponad dwa tysiące, dwadzieścia sześć ponad tysięcy zarobku, myślę, że coś około trzydziestu. Także naprawdę muszę Wam powiedzieć, że są to fajne pieniążki, tylko sobie pojadę na odpowiednią stację skupu. Na Chorszcz, oznacz miejsce. Tak, Chorszcz?
Tak, Choroszcz. A nie Chorszcz. Choroszcz jest tam, ale to jest ogólnie baza e, przeładunkowa. Bo tam, o kurka wodna, tam się jedzie pociągiem. Ja pierdzielę, co tu się zadziało? Tam się jedzie pociągiem, także ja jadę e, teraz właśnie na stację. E, oddamy tamten rzepak, wysypiemy i co? I w kolejnym odcinku będziemy sobie działali dalej z tym naszym case'em na testach. Także podziałamy. Tutaj widzę, że jeszcze sporo roboty mi zostało. Będę musiał też tam wykarczować trochę tego terenu. Także też trochę tego drzewa posprzedajemy. No, co by nie było, czasami po prostu e, trzeba e, takie rzeczy ogarnąć. E, no, żeby też ten teren powiększyć, tak? No nie ma co ukrywać, im większy teren, też tym mi łatwiej będzie się jeździło maszynami. O, zapomniałem o najważniejszym, bo mi wpadło parę tysięcy więcej, bo nasz opryskiwacz, który mieliśmy, e, musiałem sprzedać, bo nie mógł się łamać za bardzo. Tam były z nim problemy, także nastąpiła mała zmiana. E, tutaj oczywiście standardowo lagi przy tym lesie, ale spokojnie, już tutaj jest pomysł, tu będą piękne pola uprawne już niebawem i takich lagów być już nie powinno, ale to teraz jeszcze przeżyjemy. No i ten opryskiwacz zostanie wymieniony na coś innego. W przyszłych odcinkach, raczej gdzieś tak na wiosnę się dowiecie, co to za maszyna będzie. E, raczej też piętnastometrowy, ale trochę inny. Ale oczywiście o tym wszystkim dowiecie się w swoim czasie. E, na razie właśnie jedziemy i odstawiamy nasz materiał. Mam nadzieję, że no, uda mi się tak pięknie zrobić, żeby ten kredyt tutaj spłacić, a na wiosnę po prostu te maszyny wszystkie, które chcę pokupować. Wyglądałoby to mniej więcej tak, że na samą wiosnę jeszcze kupię e, siewnik, a po czerwcu, kiedy to też troszkę tych pieniążków zarobimy, no to wtedy też właśnie kupimy ciągnik i kupimy ten pług dłutowy, ten Alpego, bo muszę wam powiedzieć, że jest świetny. Choć być może jeszcze kupimy gruber, to się jeszcze, że tak powiem, okaże w praniu. Obym tylko w dobre miejsce przyjechał, chociaż tutaj przy aktualnych cenach rzepaku czterdzieści złotych przy dziesięciu tonach to jest tylko tam czterysta do pięciuset złotych różnicy. Także myślę, że przeżyjemy z tym wszystkim.
Pięknie waga działa. Ile tu by pokazywało? dziewiętnaście trzysta czterdzieści dwa i dziewięć tony. No, mało to prawdopodobne, ale już pomijam ten fakt. No i tu jest zasyp do pociągu, a my jedziemy tutaj. Tylko musimy sobie stronę wyładunku zmienić na inną. Wysypiemy i będzie dobrze. Także ja to sobie sprzedam już poza odcinkiem, a z Wami się żegnam. Dziękuję za oglądanie. Wbijajcie na moje pozostałe odcinki, na grupkę Modmakery Farminga i do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, cześć!